Dokładnie dziś, gdyby żył, swoje sto dziewięćdziesiąte drugie urodziny obchodziłby James Maxwell. Naprawdę bardzo barwna postać. I słowo barwna wcale tu nie jest przypadkowe. Maxwell odkrył, że kolorową fotografię można wykonać za pomocą trzech filtrów: czerwonego, niebieskiego i zielonego. Jesteście ciekawi, jak taka fotografia wyglądała? Już Wam pokazujemy. A z racji, że my zajmujemy się drukiem ściennym, wydrukujemy to zdjęcie bezpośrednio na ścianie. Patrzcie! Jeśli Ty jesteś zainteresowany, zainteresowana drukiem ściennym, odezwij się do nas. Z wielką chęcią pomożemy. Znajdziesz nas na kreator ścian kropka p l oraz na Facebooku, jak i Instagramie.